Witam Państwa, ekipa Polski Hokej T V, E C Będzin Zagłębie Sosnowiec. Bramkarze numer pięćdziesiąt pięć Patryk Spieszny, G K S Katowice dziś w składzie. Bramkarze numer trzydzieści jeden John Murray, numer w walce o krążek obu zawodników. Pierwsza guma dla Zagłębia. Tyczyński. Tyczyński ze środka. Przeleciał krążek. Uderzenie Koponena zablokowane. Jest jeszcze Norberg. Koponen raz jeszcze i Patryk Spieszny. Nie miał problemu. Erik Kaczyński długo utrzymywał się przy krążku. Kotlosz. Murray odbija z największym trudem. Mroczkowski. Zablokowane uderzenie Werwe. Przedziera się Korenczuk. Korenczuk. Murray odbija krążek. Krążek w górze. Rozglądają się zawodnicy. Murray. Wraca Jan Sołtys za Wronką. Jest blisko Szaur. Pasiut i gol! Pokonany Patryk Spieszny, ale będzie wideoweryfikacja, pokazuje pan Bartosz Kaczmarek. Był tam w polu bramkowym któryś z zawodników G K S-u Katowice. Akcja Patryka Wronki. Odbity krążek Grzegorz Pasiut. I widzimy, że Bartosz Fraszko jest tam bezpośrednio przed Patryk Lund. Pasiut niedokładnie przejął Tyczyński. Uderzenie Dżumicza. Sozański. Błąd Sozańskiego i Bro. Anderson. Maggie. Maggie i gol! Brandon Magee tak przywitał się z katowicką publicznością. Nie drgn-, nie drgnęła powieka napastnikowi Gieksy. Pokonany Patryk Spieszny na cztery minuty sześć sekund przed końcem pierwszej tercji. Brandon Magee, kąśliwe uderzenie. I teraz żadnych wątpliwości nie mieli arbitrzy. Prowadzą dwa do zera. Grzegorz Pasiut, Brandon Magee pokonali Patryka Spiesznego. Maciaś. I teraz prosta strata. Murray nie dał się pokonać. Pasiut i gol! Pokonany Patryk Spieszny. Wydawało się, że Sosnowiczanie wygrali to wznowienie. Krążek jednak odbił się w taki sposób, że spadł prosto na kij kapitana G K S-u Katowice i ten po raz drugi w dzisiejszym spotkaniu pokonuje Patryka Spiesznego. Zaledwie trzy sekundy trwała kara zawodnika Korenczuk w środku Kotlosz, Ilja Korenczuk. Ostry kąt, Murray wypuścił krążek, ale wypchnięty tam pięknie krążka Kotlosz. W odpowiedzi Wronka do Wartinena. Ten niecelnie z ostrego kąta Pasiut, ale Patryk Spieszny zdążył wrócić. Wrócił Sozanski, Dupuy na niebieską linię, Koponen i Spieszny.
Kalion Kieli. Wartinen padając już na lód, sprawdził czujność Spiesznego, ten prost na kij Dżumicza, ten do Sozańskiego. Wypalił Matthew Sozański, ale manka do Fraszki. Englund i Spieszny, znakomicie. Raz jeszcze Sawicki do Ciepielewskiego. Bernacki skutecznie zatrzymał Grzegorza Pasiuta. Bernacki z dobrym strzałem, Marej z kłopotami. Sawicki z drugiej strony. I mależy, jakim wynikiem zakończy się hokejowa potyczka. Pierwsza guma trzeciej tercji dla gospodarzy. Sokej. Sokej sam kończył tą akcję, ale Korenczuk tym razem z drugiej strony lodowiska. Mroczkowski przed bramkę. Nie udało się tam Sokejowi zamknąć zagrania Mroczkowskiego, który teraz pakuje krążek do odsłoniętej bramki E C Będzin Zagłębia Sosnowiec. Krystian Mroczkowski pozostawiony bez opieki. Po raz kolejny brak asekuracji w drużynie. Czyński próbował tam nabić Mareja. Szaur, Marej i gol! Mirko Dżumić wykorzystuje fakt, że Marej nie zamroził krążka i pokonuje Johna Mareja. E C Będzin Zagłębie Sosnowiec zdobywa gola w Katowicach. Pokonany John Marej. Spójrzmy raz jeszcze, interwencja bramkarza Mirko Dżumić przerzucił krążek nad Marejem i Sosnowiczanie zdobywają gol. I ruszają Sosnowiczanie. Marej odbija krążek po raz kolejny i teraz miał sporo. Michalski, Englund i tylko jęk zawodu na krążka. Fraszko, Pasiut i Spieszny. Tyczyński w Maciasia, Dżumić i Marej dwukrotnie z najwyższym trudem, ale skutecznie. Jeszcze był tam Sozański. Zabrakło precyzji, zabrakło e, sił. G K S Katowice dopisuje kolejne trzy punkty. Czas spędzony na platformie Polski Hokej T V z zawodnikami E C Będzin.